Historia młynów na Wrotkowie sięga roku tysiąc pięćset pierwszego, kiedy to za zgodą króla Aleksandra Jagiellończyka miasto Lublin mogło wykupić młyn od szlachcica Andrzeja Sadurskiego. sześćdziesiąt pięć lat później burmistrz lubelski Maciej Kasprowicz dostaje zgodę od króla Zygmunta Augusta na rozbudowę młyna przy Stawie Wrotkowskim, tak aby posiadał trzy koła młyńskie do produkcji mąki. Interesujące są kwestie finansowe, znajdujemy je w starych dokumentach. Mianowicie, ówczesny właściciel otrzymał korzystanie na prawie dożywotnim ze wszystkich dochodów i pożytków z młyna tego pochodzących. W ciągu pierwszych dziesięciu lat po wybudowaniu Kasprowicz będzie miał wszystkie miary zbożowe, po dziesięciu latach trzecią miarę, król zaś i starosta dwie miary. Na reparację młyna król lub starosta obowiązują się dawać dwa grosze, a młynarz trzeci grosz. Do naprawy spustu starosta lub podstarości winni przykładać się suitus sumptibus, aby zawsze był dostateczny spływ wody na trzy koła młyńskie. Po śmierci Kasprowicza i jego żony król wypłaci sukcesorom zapisaną na młynie sumę i stanie się jego właścicielem. Na początku dziewiętnastego wieku lubelskie młyny przeżywały swój renesans. Wznoszono młyny parowe oraz modernizowano technologię tradycyjnych młynów wykorzystujących siłę rzeki. Wrotków liczył prawie siedemdziesiąt gospodarstw i był niewielką rolniczą wioską. Najważniejszą inwestycją stało się wybudowanie w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku nowoczesnego młyna typu amerykańskiego, gdzie do mielenia ziaren używano twardych betonowo-kwarcowych kamieni i centralnego napędu. Dzięki takiemu zastosowaniu oraz dużej sile rzeki Bystrzycy otrzymano wysoką wydajność przy dobrej segregacji ziaren. Wówczas był to pierwszy taki młyn w regionie. Z czasem amerykański system mielenia modernizowano, a siłę rzeki zastąpiono siłą pary, a później turbin elektrycznych. Z biegiem lat znaczenie młyna na Wrotkowie zaczęło maleć, kiedy to wchodząc w dwudziesty wiek Lublin wkroczył w erę elektryczności. Niewielki młyn nad Bystrzycą nie wytrzymał konkurencji z nowoczesnym młynem braci Krause czy wybudowanym w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku młyna przy ulicy Wrotkowskiej. Czasy drugiej wojny światowej nie oszczędziły zakładu. Dzielnica Wrotków podczas wojennej zawieruchy wielokrotnie była doświadczona przez działania okupantów zarówno niemieckich, jak i rosyjskich. Po wojnie budynek był w dobrej kondycji, jednak w latach pięćdziesiątych po włączeniu wsi Wrotków do miasta zmienił się charakter dawnej wioski.
Okolice dawnego młyna amerykańskiego miały stać się sypialnią miejską. Tu w latach dziewięćdziesiątych powstało osiedle Łąkowa, czyli bloki przy ulicy Medalionów. Ważną zmianą było zasypanie wschodniego koryta rzeki Bystrzycy. Tym sposobem młyn został odcięty od wody i zaczął popadać w ruinę. Obecnie budynek jest silnie zniszczony i grozi zawaleniem. Ciekawostką są stare cegły, z którego młyn został zbudowany, bowiem pochodzą one z cegielni mieszczącej się niegdyś na Dziesiątej. Świadczy o tym sygnatura cegły F R, czyli Fiodora Rydigiera, hrabiego generała rosyjskiego lub jego spadkobiercy, ówczesnych właścicieli wsi Dziesiąta, Wrotków i Zemborzyce.